Dzień dobry.
Dzień dobry. I sezon na frappe, takie domowe, mrożone, rozpoczęty. W końcu przypomniałam Michaelowi, że istnieje coś takiego, że mamy maszynkę i może robić to w domu.
Tak jest. Dobra, zmiana ręki, bo tutaj Ania się zmęczyła i pewnie sporo osób nie widziało tego przepisu, a to dlatego, że wybiło nam trzydzieści tysięcy naszych kochanych, wspaniałych widzów, za co serdecznie dziękujemy.
Tak jest, właśnie z tego miejsca dziękujemy, że jesteście z nami. Jest to taka dla nas, wiecie, motywacja, żeby robić to dalej, żeby nagrywać dla Was te filmy. E, dlatego jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję.
I zdrówko wasze. <laughs> Kawą, co prawda, ale...
Chciałam się stuknąć i mi zabrałeś.
A. <laughs>
Mi został tydzień. Tydzień studiów i już za tydzień w tym momencie będę wolna. W czwartek o dziewiętnastej, piętnastego czerwca kończę ten rok szkolny.
Tak. I za dwa tygodnie po tym y, twoim y, zakończonych studiach y, lecimy na wakacje.
Co to jest, Kolwi? Czyżby mój synek skończył roczek? No chodź tu. Chodź tu.
Skończył Racek się skończył.
Trochę balona się boi. Yy, ciężko go przekonać, w sensie później się przekonuje do niego i siada przy nim, to i się patrzy, ale taki pierwsza styczność z tym balonem zawsze jest niedobra. W sensie taka, wiecie, że jest za bardzo zestresowany i usiadł tam właśnie obok Michaela, a ja z jedyneczką zostałam sama. <laughs>
A my dopijamy kawkę i lecimy do Charlotte na małe śniadanko. Nie ma, nie ma to jak mimoza z rana, już jest grubo po dziesiątej.
Ja się nastrajam dzisiaj na pracę dalszą <laughs> na studiach. Ważne, żeby zacząć miło dzień. I my już jesteśmy po śniadanku. Powiem Wam, że ostatnio pogoda nam tak sprzyja. Chyba w zeszłym tygodniu był tylko jeden taki dzień e, naprawdę chłodny. Akurat wtedy byli u nas znajomi i, i pogoda nam nie dopisała, ale przez ostatni tydzień jest cudownie wręcz, że chce się rano wstać, chce się wyjść i mimo, że ja jeszcze dzisiaj jadę na uczelnię, mamy bardzo aktywny wieczór, to wiecie, zebraliśmy się rano i sobie poszliśmy zjeść w fajnym miejscu. I jeszcze dużo, dużo pytań pojawia się ostatnio u mnie na Instagramie odnośnie studiów, e, ponieważ wstawiam tam często na przykład jak jadę na egzamin albo jak robię jakiś projekt, więc jeżeli tylko jeszcze uda mi się zdążyć przed moim pojechaniem na uczelnię dzisiaj, bo jadę w sumie tylko na chwilę, To Wam trochę poopowiadam i trochę Wam rzeczy pokażę, jak to wszystko u mnie wygląda. Jeżeli kogoś to interesuje, to myślę, że fajnie posłuchać czegoś takiego, bo wiem, że dużo z Was e, chciałoby się wybrać na taki kierunek, na którym ja jestem, dlatego postaram się Wam mniej więcej opowiedzieć, jak to tam wszystko gra. Szybka przewiórka i skoro mam jeszcze chwilę czasu, to tak jak Wam właśnie przed chwilą mówiłam, opowiem Wam trochę, jak w tym semestrze moje studia wyglądają. I ogólnie na kanale jest filmik z mojej uczelni, gdzie Wam pokazuję troszkę, jak wygląda jej tam wnętrze i jak to wyglądało w tamtym semestrze, czyli na semestrze trzecim. Aktualnie jestem na semestrze czwartym. Tutaj dla przypomnienia i dla osób, które nie wiedzą, studiuję architekturę wnętrz. W tym semestrze mamy, jeśli dobrze policzyłam, siedem przedmiotów. Moja sesja egzaminacyjna wygląda w ten sposób, że większość jest to oddanie projektów, które zadają nam już wykładowcy na samym początku semestru. Mamy cały semestr, żeby taki projekt wykonać. W międzyczasie na przykład, jeżeli ćwiczenia połączone są z wykładem, to na wykładzie tłumaczą nam w dużej mierze, jak daną rzecz wykonać w tym projekcie, a na ćwiczeniach trwają konsultacje. Większość prac robimy oczywiście w domu i właśnie chodzimy na ćwiczenia tylko po to, żeby skonsultować się z wykładowcą i poprosić w razie czego o jakąś pomoc, żeby cokolwiek podpowiedział, jak taki projekt wykonać. Jak mam sesję egzaminacyjną, tak naprawdę mam tylko dwa egzaminy do napisania, a reszta jest to właśnie oddanie prac. Czy to jest projekt, czy to jest praca rysunkowa, zależy oczywiście od przedmiotu, ale właśnie tak to wygląda. Projekty, które muszę wykonać w tym semestrze, jest to projekt domku jednorodzinnego, projekt mieszkania, projekt stołka, wymyślamy własny stołek. Jeżeli oglądaliście poprzedni filmik o uczelni, wiecie, że w tamtym semestrze miałam do zaprojektowania śmietnik, a teraz z tego samego przedmiotu mamy do zaprojektowania stołek. Taki taboret, obojętnie co sobie wymyślicie, bez oparcia. Mamy do oddania rysunki na rysunku, na rysunku i malarstwie. I co jeszcze? Mam do zaprojektowania również fotel. Oprócz stołka mamy wykład z mebla. I na tym wykładzie pani sobie wymyśliła, że mamy zaprojektować fotel specjalnie dla swojej koleżanki z ławki. I chyba to tyle. Z tego, co tak teraz myślę, nie kojarzę, żeby było coś więcej. Tu od razu mogę powiedzieć, że projekt domu jednorodzinnego i projekt mieszkania są to rzeczy, które są najbardziej pracochłonne, najbardziej czasochłonne, więc z nimi męczę się najbardziej. I powiem Wam, że tak jak w poprzednich semestrach zostawiałam sobie, szczerze mówiąc, wszystko na koniec i zawsze się wyrabiałam bez problemu. Tak myślałam, że w tym semestrze będzie tak samo. No i niestety się niemiło zaskoczyłam, bo tak jak możecie zauważyć, tutaj jest mnie mało, nas mało, na Instagramie jest mnie mało, bo po prostu siedzę kilkanaście godzin dziennie, żeby zdążyć, a czy zdążę, nie wiem. Mam nadzieję, że tak, ale naprawdę pracy jest bardzo, bardzo dużo. I może nie będę Was zanudzać, żeby te wszystkie projekty, które robię albo które są już zrobione, Wam pokazywać. Jeżeli będziecie mieli taką ochotę, jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, jak taki projekt końcowy wygląda, czy to domu jednorodzinnego, czy mieszkania, czy stołka zaprojektowanego przeze mnie, możecie śmiało pisać w komentarzach, a wtedy obiecuję, że w następnym vlogu wszystkie projekty Wam pokażę. Nie jest ich dużo, bardziej niektóre po prostu projekty są bardzo obszerne.
I to niestety teraz jest
Codzienny widok w naszym mieszkaniu, odkąd przyszła plejka, to...
Bardzo, bardzo mi przykro z tego powodu.
To właśnie nie mamy chłopaka. Jak się gra?
Jestem, jest. Dobrze, teraz gram online z jakimś randomowym gościem. Jest ciężko. Z komputerem się gra lepiej na pewno. No, ale trening czyni mistrza. Ania chwilę osiadła do projektów na studia, a za moment odwiedza nas mała księżniczka i zabieramy ją na spóźniony dzień dziecka. Prawdopodobnie do parku trampolin, chociaż jeszcze mamy jedną rzecz w zanadrzu. Także Ania niech tutaj się uczy, ja szybko lecę do sklepu i widzimy się za moment. Gdzie ty jesteś? Gdzie może być Charlie? Hmm. Czy może być tutaj? A może tutaj? <laughs> Dzień dobry. A czemu mi ukradłaś gumę? Żartuję, to jest twoja, bo wczoraj ci wujek ukradł z domu, wiesz? <laughs> Także możesz sobie ją wziąć. Dobra, prawa czy lewa?
E, lewa.
Prawa?
Lewa.
Lewa? Na pewno?
To jest lewa, a to prawa, tak?
Tak, dokładnie, super.
Tak, dobrze. Aż się, aż się ja musiałem zastanowić chwilę. To która? Powiedz jeszcze raz.
Lewa.
Na pewno?
Tak, ja zgadnę.
Na sto procent?
Tak.
A wiesz co było w prawej?
Powiedz szybko, prawa, prawa! Jednak wybieram prawą.
Dwie gumy. Ej! No bierz jedną. A jedna dla wuja. Tak? Zwarci i gotowi na trampoliny?
Ja nie wiem, czy podołam temu wyzwaniu dzisiaj.
A, ale wiesz, że te trampoliny to nie są łatwe rzeczy, bo to naprawdę męczy.
Ja byłam nieraz, a ty byłeś na takich trampolinach?
I proponuję nam wziąć koszulkę na przebranie. Ale serio zaraz mówię, bo później będzie, wiesz, będzie płacz.
Chcesz aż tak się zmęczyć? Idziemy na dziecięce trampoliny.
Tak, chcę. Nie, dzisiaj mam, dzisiaj, dzisiaj mam przerwę w treningu, ale takie cardio się przyda na pewno.
Ja nie mam siły na cardio, odpadam.
<laughs> A później potem pójdziemy coś dobrego zjeść. Jak, jak, tylko jak spalimy dużo kalorii.
Dobra.
Żeby się w domu coś mojego.
Dobrze.
Tak? W domu zjesz? Swoim? Oszczędna dziewczyna, widzisz? Ucz się. A nie cały czas wychodne.
I ekipa dojechała na miejsce. W stacji grawitacji jestem pierwszy raz, nie wiem jak ty.
Ja też.
Ja byłam chyba w hangarze, jakoś tak to się nazywa.
O, to też hangar, to jest fajny.
Ale tu podobno jest fajna strefa dziecięca, więc idziemy to sprawdzić.
Skarpetki mamy, to jest dla mnie super. Mama, założysz?
O, ty masz takie.
A ja dziękuję. Już zakładam. Dawaj, założę ci.
O, ja już mam. O, ja już mam.
Ty już masz? Super. Dobra, jeszcze ja.
Dobra, idziemy. Bez cioci.
A jak to mi założy?
Be, bez cioci.
A ja.
Założysz cioci? Tak. Dawaj.
To musisz tutaj odkleić to.
Co? To?
No, odklej. Super. I teraz musisz założyć to na rączkę. Zobacz, zrobimy tak. Ciocia trochę pomoże. No i teraz zawijamy.
Daj to.
Nie, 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 nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Dalej. Zobacz, tu.
Trochę dalej.
Bo spadnie cioci tu i tu zaklejaj. Super! Udało się! Piątka. O, ale mocno!
O! Tu jest naprawdę mega fajnie. Tu jest masa trampolin. Tutaj panowie sobie grają w kosza. Mogą sobie robić tak zwane dunki. Prawie mu się udało. I tutaj mamy kolejną parę skaczących. A tutaj na górze jest w ogóle park. Taki jak my mieliśmy w sumie w Turcji. Bardzo podobny. Mega. <laughs> Powiem wam, że to miejsce jest prześwietne. Na pewno dla trochę starszych dzieci. To będziemy mieć na uwadze następnym razem. Jest tutaj trochę dzieci w wieku Charlie, natomiast e, no tutaj jest tak sporo trampolin, dzieci się trochę boją skakać. Za to dla starych koni to miejsce jest prześwietne. Tutaj no, można nawet zrobić wieczór kawalerski. I tutaj przy taką większą ekipą to można się bawić w nieskończenie wiele rzeczy. Dzień dobry. Zapraszam. <laughs> A ty co, mama, się nie bawisz? A dasz buzi wujkowi? Jak się podobało?
Ja jestem zmęczona bieganiem, <laughs> po, wiesz, za Charlie.
Na lody?
Idziemy na lody.
Tak, ale już wcześniej mówiłem, że to miejsce jest trochę dla bardziej dorosłych osób.
Będą tu... Tak, wpisywałam, że szukam trampolin właśnie ze strefą dziecięcą i pokazywało mi stację grawitację, więc tak wiecie, myślałam, że to będzie taki kids play trochę z trampolin zrobione. Yy, ale no, wychodzimy. Chodź. Ale niestety się nie udało i będziemy szukać następnym razem innego miejsca. Stacja grawitacja spoko, ale tak pięć plus chyba dzieci, nie?
Tak, dla... Chcieliśmy Niunię zabrać na jakieś jedzonko, ale Niunia chce tylko jedną rzecz. Gdzie idziemy?
Na lody ja się dwie gałki różowe.
Dwie gałki różowe? Zjesz tyle? No wuja tyle nie je gałek. No ale dobra, no jak, jak chcesz lody, to będą lody.
Mamy lody, wszyscy. Zadowolona?
Ja spróbuję ciebie go, dobra?
Co? No to spróbuj, spróbuj. To jest ten sam co cioci? I co? Dobre? Pyszne. A mogę swojego spróbować? Pokaż. Ale dobre. Ale py- pyszna ta truskawka.
Pycha.
I na koniec dnia masz <laughs> kolację mistrzów parówy i chleb. I trochę pomidorów.
Miały być pizza, burgery, frytki, proponowaliśmy wszystko, ale wygrały paróweczki i chlebek z masłem, także jesteśmy w domu i mamy paróweczki.
Tak, kolbi nie wolno. I świnkę Peppę.
Gorące dalej? Ma ciocia podmuchać? Dawaj.
Dziękujemy za tego vloga, mamy nadzieję, że się podobało, a my widzimy się już w kolejnym odcinku, także do zobaczenia, ciao. Co chcesz ode mnie? Ej, co chcesz? Ty chcesz się bawić, chcesz? Chcesz się bawić?